Fretex. Jak ktoś lubi polskie lumpeksy, to bardzo polecam przyjechać sobie do Norwegii, do Oslo czy do Trondheim, do właśnie takich sklepów. Wybór jest zajebisty. Ceny mniejsze niż w polskich lumpeksach, o dziwo. Nie licząc już, że ciuchy w sklepach outletowych, bardzo fajne ciuchy są bardzo tanie. No to w takich Freteksach jeszcze coś tańszego znajdziecie. Naprawdę bajunia. Wychodzę właśnie chyba z centrum Trondheim. O. Ja zrobiłem to, co chciałem, kupiłem sobie butlę. Moja obecna się kończy. Pięć dyszek taka butla. Czyli w sumie podobnie jak w Polsce. A tam jakaś katedra jeszcze, zaraz podejdę. Na końcu to pokażę. Ale tak to nic specjalnego. O. Jakieś tam malowidła. No tak jak sądziłem, nic nadzwyczajnego. Duży, wielki betonowy kloc. Nie wiem, czy środek jest otwarty, czy mogę wejść. Ale chyba nie jest otwarty. Na zdjęciach to wszystko prezentuje się o wiele lepiej niż w rzeczywistości. A to w większości rzeczy. W Bergen byłem, piękne kolorowe domki na zdjęciach. W rzeczywistości lipa. Wielki targ rybny w, w internecie. Yy, w rzeczywistości lipa. Więc no, nie wiem. Jednak znalazłem coś ładnego. To ta katedra, ale z drugiej strony. Zobaczcie sobie, jak to ładnie wygląda. O. Nie wiem, czy w sumie filmik to odda, jak to ładnie wygląda, ale jest no, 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 piękne. Patrzcie, jakie cudeńko. Jednego zrobiło się czterdzieści. Jestem popularny. <laughs> Chodzę sobie po tym Trondheim i powiem wam, że mimo tego ścisłego centrum to nic tutaj nie ma. Miasto ogromne, ogólnie ładne, mimo że nie jestem fanem architektury, ale dam przykład, jak teraz idę szukać miejsca noclegowego. Byłem nad wodą. Plaże są tak paskudne, tak brudne, a ludzie się tam kąpią.
Mam teraz marsz dziesięć kilometrów, jest godzina dwudziesta pierwsza. Nad jeziorko. Gdzie się rozbijam, siedzę, kąpię, piorę wszystko co mam, bo nie będę się cofał <laughs> dziesięć kilometrów do pralki jutro. Jutro trzydzieści siedem stopni i kierunek Bodo. Mam nadzieję najbliższe dwa tygodnie wyjechać z Norwegii, bo jest pięknie, to nie mówię, że nie jest. Ale mnie już to powoli męczy ta Norwegia, bo nie wiem, gdzie mam się patrzeć, bo wszędzie jest pięknie. No może teraz tu nie ma takich super widoków, no ale praktycznie wszędzie jest pięknie, więc... A jeszcze łosia nie spotkałem. Słuchajcie, jadę autobusem na gapę, bo kierowca powiedział, że nie muszę płacić za bilet. Mam dziesięć kilometrów prawie na jeziorko i zapytałem się, ile bilet. On powiedział, że nie sprzedaje, tylko aplikacja i że mam wchodzić. No to jadę za darmo. Cebula, ale buja, ale buja. Wyspałem się jak nigdy dotąd. Zaraz ruszam do Bodo, jak się ogarnę, bo jest godzina dwunasta. Kąpiel wzięta, troszkę ludzi się zaczęło zbierać. A ja robię sobie dzisiaj papu. Dzisiaj na obiad tak, bananki, to ziemnioki, brokuł i makrelka, która jest tam w namiocie. Jeszcze jej nie wyciągnąłem, o. A tu już się ziemniaczki robią. Więc da się jeść dobrze, zdrowo, tanio. Jestem na trasie już do Mo i Rana. Podjechałem może czterdzieści kilometrów, jakiś ziomek jechał na meczyk. Ale nie mam kartonu. Muszę iść szukać kartonu szybko i próbować dojechać jak najdalej. Zobaczymy, jak to wyjdzie. O, mam stację benzynową otwartą. Idę żebać o karton. No i dojechałem w sumie nie wiem gdzie, ale trafiłem na Polaka. Czekałem na stopa sekundę. Jadę sobie takim fajnym Merolem. O, patrzcie, jaki fajny Mercedesik. Wszystko jest zajebiste. No, powiem wam, że lepiej trafić nie mogę, bo on idzie aż na Lofoty. I zrobię z nim pewnie osiemset dziewięćset kilometrów. Odhaczę wszystkie punkty, które miałem odhaczyć po drodze. Całe Lofoty z nim pewnie zwiedzę. I dopiero wtedy się rozdzielimy i pojadę dalej. No, po prostu strzał życia. A teraz sobie jestem na kempingu. Zobaczcie, kemping, kemping. Mogę się wykąpać, zrobić sobie pranko. Yy, tutaj mam namiot. Tu sobie w rogu ładuję właśnie yy, telefon, powerbanka i baterię do GoPro. No i wszystko za darmo. Fajnie, nie? Yy, mam nadzieję wszystko poładować do rana. To się da, dosłownie wszystko.
I problem jest tylko jeden. Zapomniałem z polskiej prawo jazdy. Miałem tym Mercedesem jechać za niego. Mieliśmy się zamieniać, bo jest długa, długa droga. Tam łącznie jest około tysiąca kilometrów, mi się wydaje. No ale no nie mam jak, bo nie mam prawka. A w Norwegii e, nie tolerują ani zdjęcia, ani mObywatela. Więc no jestem zmuszony po prostu być tylko pasażerem. A myślałem, że sobie poprowadzę Mercedesika. I człowiek idzie wziąć normalny prysznic. A tu jest takie dziwne uczucie. Bo tu ciągle jeziorka, wodospady. No czasem był tam ciepły prysznic, ale to będzie mój trzeci ciepły prysznic od piętnastu dni. To i tak uważam za dobry wynik. A jeszcze zupkę zaraz zrobię pomidorową od Krzysztofa, tak? I idę spać. Rano pobudka, bo czeka nas jakoś siedemset kilometrów drogi. Patrzcie, cywilizacja! Prysznic! Zobaczcie, co znalazłem. Taka fajna przyczepka z Wi-Fi, z książkami, ze wszystkim. Jak nikogo nie ma, to można sobie tam usiąść. A ja po prysznicu, człowiek jak nowy, jeszcze zrobię sobie pranie. No, a tu jest taki gośtek. No. Zobaczcie sobie, jaka czysta woda. Wszystko widać. Taka ładna okolica. Nic nie zostaje, jak tylko się cieszyć miejscem, odpocząć przed dalszą drogą. Nawet łódeczka jest, jakbyśmy chcieli sobie wziąć łódeczkę. Czy inne jakieś bajery są, miejsce na ognisko. Bo nie wiedziałem, że taki Polak je trafi, to nie wziąłem kiełbasy. No i dupa, i nic. I do spania. Jako że dopiero dwudziesta trzecia, to pomyślałem, że wam pokażę sklepik. Tu jest taki fajny <laughs> supermarket. No, ciekawe, nie? Nigdy się z czymś takim nie spotkałem. Nie wiem, jaka będzie jakość, bo to jest ciemno. Ale tu mamy wszystko. Od batoników, tu jest cennik. W lodówce w sumie nic, nic nie ma. Jakieś jedzonko, baterie, wędki. Właśnie zastanawiam się, czy nie kupić sobie wędki i takiego haczyka. Eee, nie żebym był rybakiem, bo nigdy sam na rybak nie byłem. Ale o kurczę, zaparowany. Ale mogę sobie coś połowić, nie? Oj, słońce. A tutaj się wrzuca pieniądze. Są lody, ale tu w sumie nic nie ma, wam pokażę. Prawie nic nie ma. No powiem wam, nie spodziewałem się czegoś takiego. Znaczy bynajmniej w Polsce nigdy czegoś takiego nie widziałem. I dla mnie to jest trochę zdziwienie. Kurczę, co z tym obiektywem? O. No, a chciałem wejść sobie do tego... Mówię cicho, bo już jest dwudziesta trzecia godzina. Może po sądzę tego nie widać, ale faktycznie jest już późno. Ehm, czy ktoś tu w ogóle jest?
Ty, nie ma nikogo, patrzcie. Taka fajna budka. Tu sobie można usiąść. Tu są jakieś książki, ale to po norwesku, to ja tego przecież nie będę czytał. Ale jest nawet Tolkien, patrzcie. Hobbit. Kto jest fanem Hobbita? Bo ja lubię. Choć wolę oczywiście Władcę Pierścieni, ale Hobbit też jest mega i... U. Taka mała przyczepka, fajnie zrobione to jest. Można sobie usiąść i posiedzieć na Wi-Fi. Właśnie po to to przylazłem. Bo tam wszyscy już śpią. Krzysiek też poszedł spać. No to ja sobie posiedzę na internecie, bo mój pakiet się już kończy. Przed nami kupa, kupa drogi. Piękny, słoneczny dzień. Dzisiaj jest rekordowa temperatura trzydzieści jeden stopni. Tylko chwilowy postój, bo kierowca musi iść do dentysty. Tak, tak to jest, jak się jedzie na urlop, a ząbki bolą. I szukamy dentysty. No i ząb zrobiony. Ruszamy dalej. trzysta pięćdziesiąt kilometrów do kibla w Norwegii. Tak, Polak jedzie ponad trzysta kilometrów, żeby zobaczyć kibel w Norwegii. Szybko, bo nie mam dużo czasu, bo jedziemy dalej. Troszkę zmiana planów. Kurde, nie wiem, czy tam będzie widać. O, o. Arctic Circle Center, widzicie? Oficjalny znak koła podbiegunowego. Przejeżdżam i jest zajebiście. Nic tu nie ma. Nic tu nie ma. Zobaczcie. O, o, ale ładnie. No, nic tu w sumie specjalnego nie ma. Jedziemy już dalej, jeszcze zrobię tylko sobie parę zdjęć. To sobie mam tu z dwie trzy minutki, bo kierowca jest bardzo zmęczony, ja nie mam prawka. Nie będę z niego nim jechał. Słucham? Nie chcesz na tym? O, a tu jakieś mamy jeszcze nalepki. No nie mam nalepki, więc ktoś przylepił. Dobra, idę zrobić zdjęcie kierowcy i jadę dalej. Oblazłem sobie tu wszystko, nic tutaj nie ma. Bo jest tylko bufecik, gdzie można sobie zjeść i kupić oczywiście pamiątki. Bardzo drogie magnesy, które są brzydkie. Pokażę jeszcze raz to. Jakbym wiedział, to bym wziął sobie jakieś nalepki. Bym sobie przykleił nalepkę, ale no nie wiedziałem. A dalej jadę tym fajnym Mercedesikiem. Ciągle nim do przodu. I tam jeszcze coś jest w sumie. Szybko zobaczę, bo nie ma czasu. I coś takiego mamy. Jakiś taki posąg. Widok na całe to jakby... No to coś. No i w sumie nic więcej. Masa kamperów. Płasko. Trochę się pozmieniała trasa. A się zmachałem. Powiem o niej, jak dojadę do Bodo, bo jadę troszkę inną trasą. Trosz...
Nie wiem, podjechałem może dziesięć kilometrów od tego yy, koła podbiegunowego, tego, tej granicy. I już postój, bo patrzcie jak ładnie. No przepięknie, nie? Teraz tylko wziąć kajak, no nie, nie ja oczywiście, ja bym się utopił. I sobie tak kajakiem spłynąć, co? Tam na dół, na dół, tam daleko, daleko. No pięknie tu jest. Może to nie jest to samo, co było wcześniej. Yy, w tej środkowej czy dolnej części Norwegii, ale jest taka inna natura. Zajebiście jest. Patrzcie. O! No mógłbym tu spać. Tylko że mój kierowca jedzie do Bodo. No i muszę z nim jechać. I co uważacie? Pięknie, nie?
No, wyciągają go, widzisz?
Słuchajcie, a to nie moja czapka. Yy, będę mówił cicho, bo jestem na kempingu. Wjebałem się na płatny kemping, na krzywy ryj, żeby zaoszczędzić forsę. I na razie jest zajebiście. Jest godzina prawie pierwsza nad ranem. No, jest jasno. I ja za jakieś cztery i pół godziny wstaję, żeby się stąd ulotnić. O, patrzcie, jak ładnie. No i... I w sumie dojechałem do Bodo. Więc krótka relacja, bo ym, nie wiem, czy właściciel mnie zobaczy, czy nie. Idę spać do namiotu. Tu skitrałem namiot, o tutaj, namiot jest skitrany. I idę spać. Nara. No, cztery godziny snu już pobudka. Idę na prom. Ale się nie wyspałem, masakra. Ale słoneczko wschodzi chociaż, o. No niestety czasem są takie dziwne poświęcenia. <laughs> No i czekam na prom. To chyba mój, tamten. Ale nie mam pojęcia, bo to jest taki rozkład i nie wiem, czy mój nie odpłynął. I będę musiał czekać osiem godzin, ale mam nadzieję, że nie, bo gościu z obsługi mówi, że mam tutaj czekać. Więc czekamy, ale ten zaklejony cztery godziny snu. Niecałe.
I ruszyłem. A ja chcę płynąć tutaj, na to. Tylko że ten prom tu nie płynie. I nie wiem, co zrobić. Nie mam pojęcia. Wypłynąłem z Bodo. Ludu, bardzo dużo ludzi, naprawdę ludzi jest ogrom. Dowiedziałem się, że prom, którym płynę, nie płynie tam, gdzie ja chcę. Tak, a ja na tym promie jestem. I będę musiał się bawić w przesiadki. Nie tak, żeby to był jakiś duży problem, ale no chciałem od razu płynąć na tą wyspę środkową. Yy, Krzysiek, z którym jechałem, aż z Trondheim, czyli no kawał drogi. Jak się dowiedział, że nie płyniemy na tą wyspę środkową, to zdecydował się i zmienił plany i idzie na, prosto na Moskenes. Czyli tam, gdzie ja chcę na końcu jechać, więc się rozdzielamy. On idzie tam, ja zostaję. Jak się dostanę na wyspę, jeszcze nie wiem. Widziałem opcję, że dopływam na Rost i mam przesiadkę za jakieś piętnaście godzin. No ale nie mogę sobie odpuścić tego miejsca, bo tam jest yy, fajna opuszczona wioska. No i bardzo fajne trekkingi, więc no dla mnie taki must have, muszę tam być. I nie wiem, co zrobię, będę myślał. A taki mam widoczek. Bardzo dużo ludzi. Patrzcie, co znalazłem. Płynę w sumie skąd ja wypłynąłem? Płynę najpierw na Moskenes, na te Lofoty, bo jestem tutaj, a ja chciałem tu płynąć. Więc ja płynę tu, o, tu, potem wracam tu, tu wysiadam, przesiadka całodniowa tutaj, tu zwiedzam, bo chcę dokładnie tutaj iść, w to miejsce i potem stąd płynę tutaj. <laughs> Wiecie co? Teraz dopiero się zorientowałem, że to nie działa. A. Nie działa. Ciągle pokazuję tę samą trasę. Prawie rozkminiłem, jak te promy pływają. Witam was, można powiedzieć, na Moskenes, na Lofotach praktycznie. Ehm, tylko że ja tu nie wysiadam. Cały prom tu wysiadł, ja zostaję, bo ja tu będę dopiero pojutrze albo za dwa dni, bo chcę skoczyć na inną wyspę, na której mi zależy. Tu już widzę kolejka nowych pasażerów. Samochody też czekają. No nie ukrywam, że kusi, żeby tu wysiąść, no ale jednak, jednak, no nie mogę sobie tej wyspy odpuścić. Nie wiem, co tam będzie, ale no. Powiedziałem, tam pojadę, to pojadę, więc yy, jeszcze pewnie dwie przesiadki mnie czekają, czy coś takiego. O, ludzie już wchodzą.
I tak się prezentuje moja wyspa. Pierwsza wyspa, na którą... Ale wieje. Wow. Za pięć minut wysiadam. Jestem zadowolony. Trochę na czuja, ale dopłynąłem. I zaraz będę wysiadał. Uuu. Szybkie ujęcie z drugiej strony. A już idę, wysiadam z promu zaraz. Wiecie, jak wysiadają piesi pasażerowie? Musimy się przeciskać tam, o tam. Bo nie ma tutaj normalnego wyjścia dla pieszych. Wszyscy się przyciskają, zobaczcie. Między samochodami się ciśniemy i wychodzimy. Ale ładnie tu jest. W sumie trochę ludzi jest. Jestem już na wyspie jakieś pół godziny. Tam dwóch polskich autostopowiczów spotkaliśmy, dwie dziewczyny z Polski. Pierwszy chyba autostopowiczów, który spotkałem. Ale patrzcie, jakie cacuszko. Patrzcie, jakie cacuszko. Ładny, co? Nie wiem, czy nikt mi nie opierdoli o to, że sobie nagrywam. Ale no... Piękny, co nie? Co to w ogóle za samochód? Yy, nie mam pojęcia, ale bardzo ładny. I tak sobie wylądowałem na wyspie. Idę na opuszczone lotnisko, opuszczoną wioskę. Kimać i w sumie tyle mnie tu trzyma. Ładnie jest, cieplutko. Ale najbardziej dziwiło mnie to, jak wyszedłem z promu, że przy wyjściu, przy wlocie dwie dziewczyny z Polski łapały stopa. To jest najbardziej funkcjonalne rondo, jakie kiedykolwiek w życiu widziałem. Zobaczcie sobie. <laughs> Zacznijmy od tego, że to jest tak mały ruch samochodów. To jest tak mała wyspa. O! Jestem przy policji. Tu mam jakiś znak. Ja idę w stronę tego chyba na górę. Mam do lotniska osiem kilometrów. E, o, samochód jedzie. Wow. Tu coś jedzie. A ludzie mają szczęście chyba tu mieszkać. Tu kompletnie nic nie ma. Spokój, cisza. O, radiowóz. <laughs> Patrzcie. Chyba jedyny radiowóz na całą wyspę. Chcę wam pokazać całą tą wioskę z góry. To jest cała ta wioska na tej wyspie. O. Hello? Małe to małe. O, jacyś turyści chyba. O, jak wieje, o Jezu. Ale chcę wam coś jeszcze innego pokazać. Jaki się zaczyna piękny widoczek. Aj. Ale wietrzysko. Ale ładnie.
Patrzcie. Powiem wam, odszedłem może ze sto metrów. Tam są daleko góry, nie wiem, czy będzie widać. Tu. Ale zobaczcie to. Jaka woda. I tam jest plaża. I chyba tam chlusnę do wody. Mam z szesnaście kilometrów takim asfaltem, ale jest pięknie, naprawdę jest pięknie. Micha sama się cieszy. Miasteczko bardzo małe jest, takie... Przed, byłem teraz w sklepie, kupiłem parę sobie rzeczy w kopie. Ceny tylko minimalne, większe niż na wyspie, niż na lądzie. Ale co, na co zwróciłem uwagę, że przed sklepem pełno starych ludzi, tak? Siedzą sobie i gadają. Takie spokojne, yy, takie wymarzone życie, można powiedzieć, na emeryturę. Spokój. On, pogoda może nie jest zawsze taka super, o, bo samochód jedzie. Ale ogólnie jest, no, prześlicznie. No kurde, no co mam powiedzieć? Pięknie. A jeszcze nie doszedłem na drugą stronę wyspy. To jest początek. Ja jestem na tej plaży. To, co mnie zadziwiło, to to, że jest tu normalny piasek. Normalny, normalny piasek. W każdym miejscu to byłem na w Norwegii, to były albo kamienie, albo takie coś a la żwir. Woda oczywiście lodowata. No, nie będę oczekiwał czegoś innego. Yy, ale nie będę skakiwał. Wbiję sobie do tej wody jutro wracając, bo wracam tą samą trasą, bo idę obejść wyspę praktycznie dookoła. Yy, ale też zdziwiłem się, bo tutaj jest trochę ludzi. Trochę samochodów jest. No i wędruję sobie tą wyspą i zero ludzi. Spokój, cisza, piękne widoki. Jakieś tam domki spotykam. Ale no, pięknie jest. Zostało mi jakieś może z dwa kilometry, może, mam nadzieję, do, do końca drogi. Potem trochę trasy już poza taką drogą. Ale zaraz gdzieś powinno się pojawić lotnisko. Zobaczcie sobie, jakie fajne lotnisko. Oczywiście nie działa ten domek, tutaj można sobie wynająć. I ono zostało przerobione na parking, tak? Tu jest cały taki dupny pas startowy, aż tam do samego końca. No i to jest kemping. Tylko nie wiem, czy płatny. Jakaś tablica jest, zaraz zobaczę. Ale tu są maksymalnie... A nie, nie, jest parę samochodów. Na całej długości można się rozbić, ale fajnie. Zobaczmy. O, zasady tu są jakieś. A, to jest tak, samochód dwieście pięćdziesiąt za noc. Moto, okej, no to... Ale namiotów nic nie ma, namioty chyba za darmo. Ale dość ciekawe. Nigdy nie widziałem, żeby w ten sposób przerobiono lotnisko. Tam na samym końcu nic nie ma. Tu się ciągnie. I tam na końcu jest parę samochodów. Ale nie będę tam szedł, bo nie mam tam interesu, bo idę szukać opuszczonej wioski. No ale ładnie jest.
No i to jest jakieś pięć kilometrów może, czy sześć z promu. Fajne. A wy co sądzicie? Jestem trochę za tym lotniskiem. I tu mam taką mapkę. Dotarłem do tego punktu. To w sumie ostatni punkt taki utwardzony. Wyruszyłem gdzieś stąd. Pojechałem tak, znaczy poszedłem tak. Tutaj, naokoło. Tu było to lotnisko. Ja jestem tutaj, ale muszę iść jeszcze gdzieś tutaj, w to miejsce. Tu gdzieś jest ta wioska opuszczona. I minus jest taki, że muszę też tą samą chyba trasą wracać. To ostatni punkt, gdzie mogę sobie nabrać wodę. Jest tu informacja, że to, że później już nigdzie nie będzie... Ach, mucha. Tu jest informacja, że już później nigdzie nie będzie dostępu do czystej wody. A tu jest legalne jeszcze takie darmowe miejsce namiotowe. Pełno namiotów jest. I tu stoi też trochę samochodów. Też w sumie za darmo, bo tam jest kemping taki dla takich większych samochodów płatny. Dość drogi jest jak na warunki norweskie, jak zobaczyłem. A tu macie za darmo. I ostatni kibelek też. O, tu nawet jest znak. Zakaz kamperów. Macie jeszcze taką oficjalną mapkę tej wyspy. Co my tu mamy? O, ptaszki. To one były na roście, ale zdecydowałem się na rost nie płynąć. No w sumie mała, fajna, urokliwa wyspa. Nic specjalnego. O, osiemnaście kilometrów kwadratowych ma tylko. Żyje tu siedemset pięćdziesiąt osób. Koniec kolebki cywilizacji. Idę szukać opuszczonej wioski. Już takimi bardziej ładnymi terenami. Koniec asfaltu. Koniec ludzi. Tylko piękne widoki. Mam nadzieję, że tą wioską się nie rozczaruję, bo mam sześć kilometrów.